Moi drodzy, Fizzem po prostu. Bardzo dobra jedynka na start szulernia, nie? Szukamy tutaj jeszcze jednocześnie tutaj albo 1-4. Szulernia do nas wraca. Jeszcze więcej czwórek poproszę. Znowu to samo, no ja nie wiem, a ostatnio ta... Więc jakby pretensje nie... 3 razy z rzędu. Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Runeterra na moim kanale. Obiecałem wam, słuchajcie, testowanie nowych kart i dzisiaj taka nowa karcioszka będzie. Bardzo nietypowy deck, bardzo podobny do tego, co było ostatnio z Teemo pod kartę nieuchwytny, ale my tutaj mamy do dyspozycji takie turbo agro zagrania. No oczywiście dalej będziemy tutaj inwestować w kartę powolną za 4 z Bilgewater, no bo słuchajcie, no ona jest tak silna, że no po prostu jeżeli chcecie wygrywać, musicie nią grać. Moi drodzy, poza tym mamy tutaj Jinx, bo Jinx ma nową lokację. Pozwala ona tak naprawdę spalić wszystkie karty i wtedy zaczyna być wesoło, bo Jinx, jakby nie patrzeć, bardzo lubi takie sytuacje. Mamy tu mnóstwo jedynek, szybko je wrzucimy na stół, a co za tym idzie, prawdopodobnie Jinx dostanie bardzo szybko awans. I na tym po prostu nam zależy. Moi drodzy, prezentacja talii. Wersja bardzo podobna do tego z Teemo, no nie oszukujmy się, tak, ale ta wersja z Fizzem, którą wczoraj dla was też nagrałem, bardzo podobna, ale słuchajcie, no co ja mogę wam powiedzieć? Aktualnie mamy taką metę, że po prostu tymi jedynkami opłaca się grać, bo po prostu Syrenia, pieśń jest tak silnym zaklęciem, że to jest po prostu must have, jeżeli chodzi o aktualną metę. Po prostu. No nic więcej, słuchajcie, nie mogę powiedzieć. A skoro, słuchajcie, jeszcze nerfów się nie doczekaliśmy, to wydaje mi się, że warto faktycznie skorzystać z tego czasu i po prostu nagrywać dla was to, co jest mocne. Poza tym może wam się to spodoba, może dzięki temu zaczniecie grać rankedy i kto wie, może wbijecie lepszą rangę. Mamy tutaj Jinx, bo jak widzicie będzie tutaj turbo szybkie tempo. Dawaj mi tego skina. Zmienił się? Nie, bo to nie w tym miejscu się zmienia, już pamiętam. Moi drodzy, jedyneczka, szybciutko, bardzo dobre tempo, słuchajcie, na start, pamiętajcie nieuchwytność, a ta czwóreczka bardzo lubi takie karcioszki. Bardzo dobrze tutaj rzeźnikiem, zawsze to 1-1 dodatkowo, zmniejszamy koszt zaklęcia, słuchajcie, no zobaczcie, no te zaklęcia za 4 tutaj, które by kosztowały 3 punkty, naprawdę Mistrzostwo Świata. Odrzucamy, wiadomo, przyspieszamy Jinx. Bardzo dobra karta, wychodzicie na 0.
Jeżeli uda wam się zagrać ją w pierwszej rundzie, uderzyć, więc to jest świetna sytuacja. To samo dotyczy zresztą tego pana, Skoruporażacza. Dodatkowo mamy tutaj rekina, dlatego że dobieramy kartę, przyspieszamy też w jakiś sposób, dlatego że, tak jak mówię, wy się szybko wypstrykacie z kart, a taka dodatkowa jeszcze jedyneczka, to dodatkowa oczywiście presja narzucona przeciwnika. Teemo, bo tu grzybki są zawsze na wagę złota, przyspieszamy na przykład tamtą jedynkę, szukamy innych kart. Pamiętajcie, że jeżeli klikniecie w prawą stronę na przycisk z Urwisa, to wtedy tej karty po prostu nie stracicie. Mamy tutaj Mystika oczywiście odrzut, żeby tutaj zakończyć bardzo fajnie grę. Szulernia to nowa karta, więc może zobaczmy, co ona robi. Jest to oczywiście lokacja. Twoje karty w ręce mają ulotność. Gdy zagrasz kartę, dobierz jedną kartę i potraficie tak <laughs> trochę w nieskończoność nawet zagrywać te karty, także to jest bardzo wesoła i śmieszna karcioszka. Wzmocniony, dokładnie ta sama historia. Chodzi o awans Jinx plus szukanie innych kart oczywiście tutaj odgrywa też niebagatelne znaczenie. Możecie też Urwisa oczywiście wyrzucić wzmocnionego, bo wzmocniony jest dopiero w szóstej rundzie, prawda? Więc można szukać jakiejś innej karty za niego. Taktyka jest taka, że zadajemy jak najwięcej obrażeń z jedynek, szukamy oczywiście Syreni, bo to jest obowiązek i kończymy, słuchajcie, zaklęciami w postaci odrzut albo Mystic, albo Meka, Rakieta Śmierci. Tyle, widzowie, to wszystko. Jedziemy z gierkami. Jeden z widzów z Mastera, jak dobrze pamiętam, opowiadał mi o tym deku i podobno naprawdę coś tam idzie wygrywać tym dekiem, także zobaczymy. Dzisiaj normalki, dlatego że aktualnie jestem w bardzo dobrej sytuacji, żeby wbić diament i nie chcę sobie spowalniać tempa potencjalnymi porażkami. Jeżeli chcecie wiedzieć, czym wygrałem wczoraj 8 gier z rzędu, to odpowiedź brzmi, moi drodzy, Fizzem po prostu. Bardzo dobra jedynka na start, szulernia, nie? Szukamy tutaj jeszcze jednocześnie... O, właśnie tego szukamy. Oczywiście tutaj Aurelion jest bardzo silny pod względem właśnie tego typu kart. Myślę, że albo Lawina została tutaj, albo 1-4. Szulernia do nas wraca, mówi się trudno. Raczej nie powinien mieć tutaj odpowiedzi na naszą kartę. Nie przypominam sobie, żeby tutaj cokolwiek było. Szybko, szybko. No i 5 grzybków to już jest coś, co bardzo, bardzo lubię. Nie ma jak narzucić presji niestety na mojego przeciwnika. Typical. Jeżeli zagram tak i zaryzykuję czwórkę, zrobimy open, bo wiemy, że może być lawina. On wtedy lawiny nie zagra, bo będzie chciał zagrać. Bo wiemy, że mój przeciwnik na 100% będzie chciał zagrać tutaj lawinę, jeżeli zagram to wolniej. A jak wolniej zagram, to i tak widzicie, że stracę cały stół, więc na co mi to, nie? Wiem oczywiście, że w najlepszym wypadku sytuacja byłaby perfekcyjna, gdyby mój przeciwnik lawiny nie miał, ale wiecie jak jest. My oczywiście skorzystamy z sytuacji, mój przeciwnik tego nie może skontrować, dobre tempo. Tutaj furia, tak? Furia. Czyżby teraz lawina poleciała?
Nie, bardzo dziwne zagranie.
Jinx?
Zagrywam Jinx, bo w następnej rundzie ona ma awans. A szczerze mówiąc, ja tutaj mam atak cudowny, bo Teemo ma awans. Nie wiem, dlaczego dopuścił do tego, że ten Teemo ma awans. To jest bardzo niedobre dla niego. Dobrze byłoby tutaj awansować, ale wtedy musiałbym szulernię spalić. 5-5, Jinx trudna do zabicia, ładne tempo, no i mamy przede wszystkim awans, a co za tym idzie? Teemo dostanie dodatkowe statystyki, a co za tym idzie? Lawina nam nie straszna, plus bardzo dużo grzybków. Jeszcze jedno takie uderzenie Teamaczem, no Teemo tu siadł. Tak sobie pomyślałem, że dobrze byłoby, żeby w Targonie była karta za jeden właśnie na takie sytuacje, żeby można tutaj było grać. I ta furia okazuje się, że jest całkiem niezła. Czyli powinienem zagrać tak, tak i tak. To nic nie da. Choćbym bardzo chciał. Bo ja wyrzucę maksymalnie dwie karty. Ty jesteś lepszy. Dlaczego tak zagrywam? Bo zaraz szulernię chcę zagrać. I bardzo szybko tu chcę awansować. Nie będzie karty do bloku. Dziwię się, że on nie gra karty 1-4 pod leczenie. Wraca do nas karcioszka. O kurde bele, no zobaczmy. Ile? Raz, dwa, trzy, cztery. O, troszkę tych grzybków tu poleciało. No ale ma 5 smoków, by the way. Ma 5 smoków, skurczybyk. 5 smoków czy 4? Zgubiłem się w rachubach. Jeżeli nie znajdzie sposobu na zabicie Jinx, wygramy grę. Ale ciekawe, ciekawe, że mu się udało tutaj idealnie wyklikać. Okej. Zrobił sobie więcej smoków, ale one już kosztują. To nie jest specjalnie dobre, bo nie ma opcji. Ja to mogę prawie wszystko poblokować. O! A to skąd? Czekajcie, on zagrał dwa razy smok cienia i dwa razy stworzył sobie węża?
Przestań się ruszać!
O kurde, ale mnie ograł tym.
Próbuję cię trafić.
Ograł mnie tym zagraniem. Bo nie mogłem zablokować reszty. Ale ciekawa gra. Ale mu siadło, no siadło mu na pewno. Ale jakie to było nietypowe, że dwa razy znalazł 2-1, to było... I dzięki temu ściągnął przeciwników moich i dzięki temu nie mogliśmy tam zagrać. A w następnej rundzie wystarczyło znaleźć, dorzucać karty, znaleźć zaklęcie i wygralibyśmy grę. Ciekawe, bardzo fajna gierka nam się trafiła. A oczywiście jedziemy z kolejną. Late game możemy mieć niezły, ale ja tutaj widzę no dużą liczbę zaklęć. Jeszcze więcej czwórek poproszę. Znowu to samo, no ja nie wiem, a ostatnio ta gra mi tak nie dopisuje. To nie jest, słuchajcie, pierwszy raz jak nagrywam i dostaję coś takiego na start. No to blokuje aktualnie miejsce mi blokuje. Oczywiście na szczęście mamy tę kartę. Wychodzimy teraz na 1, o czym wam wspominałem już podczas prezentacji talii, dlatego warto oglądać prezentację talii. Wychodzimy na 1, tylko że ja wtedy to mówiłem na przykładzie karty 2-1 z Zaun, która przy uderzeniu ma coś takiego, że tak to ujmę. Momencik, momencik.
Często goszczę na tablicy z listami gończymi.
Momencik, momencik. O kurde bele. O kurde bele, bo tutaj siada skorupa dla Teemo. Jaka? Z tarczą magii? Not bad at all. Not bad at all, my friends. Nory nie rzuca, więc nie może blokować i znowu nam Teemo siada. Impressive. Karta do bloku, ładnie. To jest jakiś combo deck w ogóle, bo zagrał w ogóle, co tu robi Piszczek? Myślę, że pójdę na wymianę, nie będzie mieć blokerów w przyszłości. I zostawia 2-2, żeby mu cały czas buffowało. Wiadomo, że jest portal, ale z portalami jest różnie, pamiętajcie. Teraz dorzucamy sobie Jinx. Szulernia trochę mi blokuje. O, no tak, no oczywiście. O, nie wiesz czasem, gro komputerowa, no na pewno. Cringe'uwa tak zwana. Cringe'uwa. Mocna czwórka.
Jinx tak naprawdę znaczy Jinx. Da!
Tej karty nie mogę blokować. Teemo może przeżyje, chociaż szanse na to są no skromne. Zobaczmy.
Ty, nie wiem dlaczego, ale jakieś dobre tempo miał.
Czy kraby myślą, że my chodzimy bokiem? Nie, serio, te krzyki nie pomagają.
Ładna przewaga. Ładny art, to jest z Arcany. Oglądaliście na Netflixie? Bardzo dobry, polecam z całego serduszka. No kurczę, zobaczcie jaki cham. A to bardzo agresywne to zagranie. Prawdopodobnie zabije nam Jinx w następnej rundzie. Tak myślę. Ale bardzo dziwny deck. Taki... Tutaj takie tempo zwariowane. Ale bez innego czempiona Solonora. No i mamy awans. Szkoda, że się tego odrzutu nie za bardzo da zagrać. Bardzo ładna jest animacja w ogóle, nie wiem czy widzieliście. Blok na Teemo, spoko. Nie wiem czemu tak grasz, chyba pod wpływ, tak? To jest twój zamysł. Czemu tak zagrywasz w ogóle?
Kto śmie tu podpływać?
Ta karta jest ważniejsza, jakby miał jeden za ciastko. No i teraz, kolego, ja ci pokażę siłę mojego deku, zgoda? Teraz, kolego, podziwiaj.
Policzę do... Czas minął!
Idealny moment na awans.
To się nazywa impreza!
O kurde bele. O kurde bele. Najpierw oczywiście porosę, gramy tu powolutku.
To mi się podoba.
No żeście w...
Filiżankę herbatki z rozkoszą.
Jak to działa? Ty zagrasz kartę. No i git. No <laughs> Jezu kochany, no. Co to jest?
O, to napięcie jest okropne.
Dobrze, cwane, cwane. 1 HP, 1 HP. No awans, ale to już jest, kolego, wszystko, co zagrałeś, a ja jeszcze nie skończyłem. A ja jeszcze nie skończyłem. Nie wyrzucamy, absolutnie.
Przyda się każda pomoc. Zrób smutną minę i słodkie oczka.
<laughs> On już wiedział, że nie da rady i szulernia plus ten to już jest. Ale jestem zaskoczony, miał całkiem przyjemny deck, taki nietypowy bardzo. Jedziemy z trzecią i ostatnią grą. No nie powiem, no szczęście nam mimo wszystko dopisuje. Aha, co do długości gier. Słuchajcie, no tak wygląda meta, tak wygląda ten deck. Tutaj no niestety tak to idzie, no. Więc jakby pretensje nie...
3 razy z rzędu. Jaka jest Zero psychy. Zero psychy. A to ciekawy matchup. Mono Shurima, ja zawsze jestem fanem Mono Shurimy, jeżeli ktoś nią gra. Jak ma jeszcze dobre tempo, to już w ogóle. No, trochę kusi jedynkę, żeby zostawić, wiecie, o co biega, nie? Bo jedynka to zaklęcie i mamy taniej, nie? No niestety. To jest pierwsza z 4 gier, bo bonusik widzieliście. Słuchajcie, pierwsza taka gra, w której my niestety nie dobieramy czwórki. No i faktycznie, i teraz zacznie się gra dla nas bardzo trudna, bo nie ukrywam, nie wygląda to już dobrze.
Wody, chrońcie nasz dobrobyt.
Szkoda. Siadło bardzo ładnie.
Zakłócasz nasz spokój.
Siadło pod pewnymi względami bardzo ładnie, ale pod pewnymi względami bardzo brzydko. A to bardzo dziwne.
Chcesz grać? No to rozbijaj.
Uspokój swój umysł.
Pierwszy raz widzę coś takiego.
Kolejny dzień walki.
Kolejny dzień walki. No czwórka byłaby na wagę złota.
Pamiętajcie, to my popychamy potwór do przodu.
Okej. <laughs> Okej, mamy dwie jedynki, które zmniejszają koszt zaklęcia.
Uwielbiamy, gdy uciekają.
I tak się składa, że no nie mamy ani jednego zaklęcia. Nie mamy. Zostawimy sobie kartę do bloku na następną rundę.
Nie zorientują się, co się stało.
Niesamowite, w sensie...
Rozmiar nie ma znaczenia.
Niesamowite. Bo ja nic nie mogę z tym zrobić. W sensie to jest... Jak nie znajdę czwórki, to po nas.
Chodź, napij się.
Szulernię wyrzucamy, ale szulernia zapewnia nam dopływ do nowych kart. 1, 1, 2 zrobimy, bo i tak tutaj nie ten mam. No, better, better. Nie wiem, chyba że jeden zagramy, chociaż to jest dobre na kończenie gry. Może szulernia to kurde bela. Nie wiem, w sensie znalazłem się w takiej trochę sytuacji bez wyjścia. Chyba że zagramy sobie odrzut i odrzut, żeby zabić tę kartę. No to jest jakaś koncepcja. Teraz robimy tak.
Gdy życie wróciło, wiedzieliśmy, że ty również.
Teraz robimy gotowe, pamiętajcie, żeby to klikać. 2 value, bardzo ładnie. Pozbędziemy się karty do bloku.
No wypadałoby zaklęcie znaleźć, zaklęcie byłoby dwa tańsze i mamy piękną szóstkę. Oh my goodness! Widzę, że gra chce, żebym bardzo przegrał tę grę. No dobra, może być. Ja wolałbym tu szóstkę zagrać, bo to są 3 nowe karty.
Ja się biorę za straż, Barb się bierze za fanty.
A ta karta najbardziej powinna dostać. Wyrzućmy szulernię. Wiem, że szulernię wyrzucamy, ale szulernia później by nam paliła karty. Dokładnie o to chodzi, baby. Dokładnie o to chodzi. No i teraz gierka zaczyna być obiecująca. Dziwię się, że taką presję mi narzuca. Za bardzo tego nie rozumiem. Okej, to jest podpowiedź, że mój przeciwnik, moi drodzy państwo, nie ma...
Tu się pracuje!
Chociaż to dwójkę zostawię sobie, myślę. Myślę, że zostawię. Myślę, że zostawię, pewnie, że tak.
Wycofaj się.
Najpierw tak, ile czwórki kosztuje? Dobra, czyli tak, jedyneczka najpierw, żeby oddać mu ruch i potencjalnie spalić. Tylko że on zerówkę zagra, ham i hultaj. Wiecie, bo jeżeli ma dwie negacje, nie wiem dlaczego na Azira nie grał. Ale on ma... O! O to. Okej. Mogłem to skontrować, to prawda. Szkoda. Okej, widzę, jaki błąd popełniłem teraz. Nie zagrałem po czwórkę jako tutaj te karty, nie? No właśnie, no właśnie. Teraz to widzę. Aktualnie bijemy za 6. O kurde, bele.
Zrób trochę miejsca.
Dobra, GG. GG ziomek, chyba że masz negację. Jak masz negację, to pokrzam dla ciebie. Okej, not bad at all. Nie, not bad at all. Oczywiście najpierw oddajemy ruch, bo to jest klucz, żeby oddać mu ruch. I żeby on tutaj coś jeszcze dorzucił. Dobra, Ham niestety nam nie daje. Nawet jak będzie chciał się pozbyć tej karty natychmiastowo, to nie da rady.
Rybeńka! Jedziemy z nimi!
Dwa razy miał uderzenie, by the way. Czemu nie zabił nieuchwytnej? Nie mam pojęcia. I teraz spaliłeś, słuchaj, chłopie, negację. Także ciekawe, ciekawe. Pierwszy raz widzę, żeby ktoś grał aż tak dużo pod uderzenie.
No i chyba standardowy rage quit. Bo przecież nie można znieść przeciwnika, który, uwaga, gra pod Jinx, nie? I pod dużą liczbę tanich kart. Przeciwnik już tutaj ewidentnie, no...
Mniej myślenia, więcej strzelania!
Wiecie, jak to jest. No nie mogę, on miał lepsze rozdanie ode mnie. Aaaa. Nie wiem, czy zwrócił uwagę, ale ja miałem dwie czwórki dopiero w siódmej rundzie chyba. Więc... Wiecie, jak jest. No słuchajcie, niestety zobaczcie, że jest taka... Akurat pozwolę sobie teraz pogadać z wami, taki zrobić mini podcast na koniec tego odcinka. No słuchajcie, widzę tendencję wzrostową do tego typu zachowań. I najgorsze jest to, że Riot absolutnie o tym nie wspomina, absolutnie nic z tym nie robi, a takich zachowań brzydkich po prostu, takich powiedziałbym prymitywnych jest niestety coraz więcej. Dla mnie, słuchajcie, powinno być coś, co sprawia, że tacy ludzie grają z innymi takimi ludźmi. Jakby jeszcze raz to powtórzę, to jest strata zawsze czasu dla mnie, to jest strata czasu dla was. Czemu tak dalej jest, zapytacie, odpowiem, nie mam pojęcia, dlaczego tu nie ma żadnych kar. Szkoda. Uważam, że powinno być tak jak w Lidze Legend.
Wszystkich wysadziliśmy!
Wiadomo, nie kary na to, że wchodzisz do gry za 5 minut, włączasz kolejną karciankę. Bardziej mi chodzi o to, żeby po prostu matchmaking był dla nich bardziej surowy. To znaczy, żeby taki gracz jak ten, który był naprzeciwko mnie, żeby spotykał dokładnie takich samych graczy. Kiedyś słyszałem, że była taka pewna gra, która miała taki serwer dla trolli, dla cheaterów i tam wszyscy cheatowali. Tak działał ten matchmaking. I tutaj byłbym zachwycony, gdyby tak było Riot. Bo tak naprawdę, no niestety nie podoba mi się to zjawisko, które się powtarza po prostu tak coraz częściej. A szkoda, bo karcianka jest fajna, ale gracze tutaj zaczynają mi po prostu psuć wrażenia. Bardziej od mety, naprawdę, także... I tak jak widzicie, z każdym odcinkiem pojawia się zawsze chociaż taka jedna osoba. No coś jest jednak na rzeczy. Także dziękuję za wysłuchanie mnie. Dajcie mi znać, co wy uważacie na ten temat. Czy takie zachowanie jest sprawiedliwe, takie wyjścia, takie rage quity. Czy one są w porządku? Czy takie właśnie sytuacje powinno się w jakiś sposób naprawiać? Trzymajcie się do następnego. Yo.